No to komu w drogę, temu czas działać, robić. Właśnie tak. Czekam już na Kubiszonia. Zaczęło tak pięknie śnieżyć. Mega się cieszę. To jakoś tak od razu poprawia humor. Aha, radio. Zapomniałam, że radio. <laughs> Ale tak, pięknie jest. Co prawda, żeby ten śnieg został na dłużej, a nie tylko na chwilkę, będzie fajnie. Ale jest pięknie. Idziemy na mróz. Minus jedenaście stopni. Znowu na mróz. Tym razem wysłać paczkę i do Biedronki. O Jezus, zatkało mnie. Przemogłam się i byłam na strychu. Więc może fobia pokonana. Zobaczymy. I tak mam tu dziurę. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w nowym filmie, w nowym vlogu. I słuchajcie, jestem już wymalowana, włosy mam zrobione, bluzkę co prawda brudną założoną, ale niestety właśnie okazało się, że moja ulubiona bluzka ma plamę, a jest świeżo wyprana, więc będę musiała znowu wybielaczem sobie radzić. Pytaliście o wybielacz w filmie lumpeksowym. Słuchajcie, ja używam tego z Biedronki w proszku. W Biedronce, w Rossmannie, w Lidlu chyba również są takie, takie pudełka zakręcane i one są właśnie w proszku. Tutaj sobie po prostu nałożę tylko na tą plamę, ale w przypadku tamtej koszuli zrobiłam tak, że zalałam ją wodą, nasypałam tego proszku, wiecie, szu, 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 szu i to sobie leżało przez dwie trzy godzinki, a potem do pralki okazało się, że ani jedna plama nie została. A celna uwaga, tak, też słyszałam, że żółte plamy nie schodzą, ale ja jakby podjęłam ryzyko i <laughs> udało się. Słuchajcie, zużyłam puder, tak jak Wam mówiłam, według moich założeń. Będę robiła tak, że teraz po kolei będę zużywała wszystkie produkty, które mam otwarte, rozpoczęte i właśnie udało się ten w końcu, w końcu skończyć. Tak, bardzo po polsku, Asiu, ale tak, w tle widzicie górę kartonów i właśnie zabieram się za nagrywki i znowu będzie, kurczę, ja nie wiem, co się dzieje, ale tak. Mam, powiedzmy, serię przeglądów sklepów sieciówek, gdzie idę do centrum handlowego i to później leci na kanale. Później mam mierzymy, kurczę, muszę coś pozmieniać. Muszę to usystematyzować i pozmieniać, ale też zauważyłam, że najbardziej ulubionymi filmami waszymi na moim kanale są filmy lumpeksowe. I jak ja mam to ugryźć, jak ja mam to zrobić, kiedy ja już nie chcę chodzić do lumpeksów? Ja w ogóle mam problem z zakupami ostatnio. Tak, te kartony o tym na pewno mówią. <laughs> Nie, nie, po prostu y, mam problem nie z samymi zakupami, a z pozostawieniem czegoś dla siebie. I jedynymi zakupami, które no zawsze muszę dla siebie zostawić, to są właśnie zakupy lumpeksowe.
A ja nie wiem, ostatnio mam chęć pozbywania się, nie ostatnio, to trwa już jakiś czas, to jest proces, ale rzeczywiście tak jest, że ja cały czas się pozbywam, pozbywam i pozbywam. No ale tak, odprowadziłam Kubusia do szkoły, słuchajcie, mega zimno, minus dziesięć stopni dzisiaj, więc nadal mrozik trzyma. W ogóle miałam tak głupi sen i muszę Wam powiedzieć, głupi. No głupi dla mnie, dlatego że um, owiany bardzo dużą dozą niepewności i strachu, e, <laughs> dlatego że o ciąży. <laughs> Śniło mi się, że jestem w ciąży i będziemy mieli drugie dziecko. No ale tak się czasami zdarza. Tak, u mnie no, to jest wielki strach i stres, jeśli chodzi o, o ciążę. Ja też miałam bardzo, bardzo ciężką ciążę i bardzo, no ten, ten proces był bardzo ciężki, ale tak wiem, wiem, właśnie mi się <laughs> teraz przypomniało, że kiedyś Wam powiedziałam, że nagram film na ten temat i cały czas tego nie zrobiłam. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie film o mojej ciąży. Nie wiem, czy o ślubie. No o ślubie też mogę nagrać, ale o ślubie będzie krótszy, bo etap ciąży i później mm, <laughs> mogę Wam opowiedzieć, bo to jest ciekawa historia, naprawdę. Zobaczcie, jaką mamy dziś śnieżną krainę. No naprawdę wygląda to konkretnie. Jaka jest w ogóle mgła. Nie wiem, czy to mgła. Ej, zobaczcie to. Ej, to leci z nieba taka, taka szać jakby, nie deszcz, nie śnieg, taka szać. Zobaczcie, jak drogi wyglądają. Widzieliście właśnie, jaka jest biała kraina. Jest naprawdę niesamowicie. Kuba, jak teraz szliśmy do szkoły, to cały czas mówi: wow, mama, jak jest pięknie, jak jest lodowa kraina, kraina lodu. Naprawdę niesamowicie, aczkolwiek powiem Wam, że no jest mroźno, <laughs> jest mroźno, mało przyjemnie i ta zawiesina na niebie jest taka, nie wiadomo co to jest. Troszkę się ociepliło, więc jest w okolicy zera i całe szczęście, bo powiem Wam, że ciężko się chodzi do szkoły z Kubusiem, jak jest tak, wiecie, koło minus piętnaście. Niestety, no ale dajemy radę. Naprawdę jest pięknie. Słuchajcie, ja też nigdy nie wspominałam, dlaczego dodaję Wam tyle widoczków, bo ja po prostu kocham. <laughs> Ja kocham niebo, kocham piękne zachody.
Trochę mniej schody, schody. Nie jestem dobra we wstawaniu tak wcześnie. E, ale tak, uwielbiam naturę i będę Wam pokazywać pięknych widoków, ile się da. Dzień dobry, dzień dobry. Dawno się nie widzieliśmy z tego kadru. Słuchajcie, pokazuję Wam moje zakupy. Dawno nie robiłam tego. Pierwsza sprawa kupiłam. Pierwsza sprawa. Widzicie, jak wyszłam z wprawy? Pierwsza sprawa to jest coś, coś z piekarni gruzińskiej, co wygląda tak. Teraz obyście to widzieli dobrze. I to jest z mięskiem wieprzowo-wołowym. Kupiłam to Pawłowi oczywiście. O, znalazły się witaminy, których szukałam. Tak, bo stwierdziłam, że chcę mu zrobić przyjemność i kupiłam właśnie taką. Ja za chwilę zjem sobie coś, czego nie powinnam. I zaraz Wam pokażę tutaj o bezę. Beza, która nazywa się Beza Dakłas. Ja widziałam właśnie ostatnio, co moja przyjacióła robi, produkuje, jakie przepyszne rzeczy u niej widzę. Aż żałuję, że nie <laughs> mieszkamy w tym samym mieście. Choć może to dobrze dla mojej wagi, szczerze mówiąc, bo ja jak widziałam ostatnio, ona w ogóle fajnie robi, bo robi tak okazjonalnie, wiecie, na święta, robi też torty na urodziny, robi y, takie właśnie na Dzień Babci, Dzień Dziadka, takie, wiecie, tematyczne boksy. To się super sprawdza na pewno i jak <laughs> zobaczyłam, mówię, o nie, więc słuchajcie, jak jesteście z Torunia albo z okolic, to y, załączę Wam może link do Instagrama. Tak będzie najlepiej, bo y, dzięki temu będziecie mogli się po prostu z nią skontaktować i sobie coś zamówić przepysznego. Ja też się zastanawiam, czy sobie na odległość nie zamówić na przykład makaroników, bo makaroniki mogę. Kupiłam też bułeczki trzy dla Pawła, chociaż w sumie nie wiem, czy on będzie chciał bułki. No ale kupiłam. Także nawiązując, zapraszam serdecznie. Jak, jak macie ochotę na coś słodkiego, to zachęcam. No ja muszę się posilić taką <laughs> bezą dakłas z naszej piekarni, ale też przytargałam cały plecak, bo nie, to nie będą zakupy z Biedronki. Wiem, że są osoby, które mają ale co do takiego kontentu, więc jeśli nie chcecie, to po prostu nie oglądajcie, skipujcie i już. Kupiłam w Rossmannie dwa chlebki bezglutenowe, tym razem białe, bo był biały i ciemny na promce. Ja lubię ten z ziarenkami, jasny z ziarenkami, on niestety nie był na promce, więc wzięłam po prostu sobie ten jasny. Kupiłam też mydełko, ono w ogóle tak pięknie pachnie. Takim arbuzem, ja już w ogóle, wiecie, chcę lato, nie? W sensie chcę takie temperatury koło dwudziestki, Bo no to, co jest za oknem, wygląda pięknie, ale do funkcjonowania jest bardzo ciężkie. Więc tak, mydełko, pasty do zębów w ilości hurtowej. Taką zwyklejszą i taką lepszejszą, że tak powiem. Kubalińskiego, on lubi sobie wymieniać pasty, więc wiecie. I tutaj dla nas, bardziej dla Pawła i bardziej dla mnie. Ja tak nie bardzo przepadam za Elmexem, tak szczerze mówiąc, bo nie czuję tej świeżości w ustach, no ale dobra, Paweł lubi, więc mu wzięłam. Wzięłam mu też ten Perspirex i to są te blokery potu. Ja tego na przykład nie mogę używać, ale Paweł używa i sprawdza mu się to i szczerze mówiąc kupiłam dlatego, że było dzisiaj za dwadzieścia dziewięć złotych, a normalnie jest prawie pięć dych już teraz. Słuchajcie, w Rossmannie, ja w ogóle zrobię z tego e, normalnie shortsa, dlatego, że ja nie wiedziałam, że w Rossmannie już w tej chwili możecie kupić wszystko do hybryd, nawet są akrylożele, więc po prostu byłam w totalnym szoku. I słuchajcie, dostałam primer. <laughs> Ja szukałam właśnie, szukałam, chciałam zamówić sobie primer, oczywiście bezkwasowy. No moje paznokcie się niestety ostatnio posypały, więc na razie sobie odstawiłam hybrydę. Ale jak stwierdzę, że sobie zrobię, a pewnie będzie to całkiem nie, niedługo, to już mam primer. Kupiłam też sobie krem do rąk, który zaraz użyję, bo słuchajcie, moje dłonie przez takie... Ej, o dobra, pompka trochę się zawiesiła. Ja muszę mieć w każdym pomieszczeniu krem do rąk. Mam u siebie przy stanowisku do pracy, więc powiedzmy w dużym pokoju jest, u Kubusia jest. W łazience jest pełno kremu, wiadomo, ale nie ma w kuchni, a mi tutaj, no... Ale on ładnie pachnie. Słuchajcie, bardzo ładnie pachnie. Trochę mi się kojarzy, nie wiem czemu, z Black Opium, ale to jest, no, takie po prostu skojarzenie. Słuchajcie, tu, tu mi pęka po prostu skóra, więc nie jest to nic fajnego. Kupiłam taki olejek do ust, nie pokazuję więcej, bo zrobię z tego shortsa. Kupiłam selen i cynk, bo mi się skończył. I dwa opakowania mojej mąki. I słuchajcie, moją mąkę kupuję w hurtowej ilości, jak tylko widzę, że jest na promce, a wiecie, zapłacić dwanaście złotych, a zapłacić niecałe osiem złotych, to jest jednak różnica. Były tylko dwa opakowania, więc dwa opakowania wzięłam. I to były całe moje zakupy. Ja teraz biorę się za rozpakowanie tego, właściwie pochowanie do szafek i robię sobie kawę. W domu jest mega ciemno, więc y, może nie wyglądać to najlepiej. W każdym razie jem tą bezę i tak się zastanawiam, czy tak powinna beza wyglądać. Nie, nie jest najgorsza w smaku. O, ale no nie ma nic wspólnego z ciągnącą się pyszniutką, świeżutką bezą. No i oglądam sobie właśnie, jak Aga Grzelak otwiera racje żywnościowe dla koreańskich y, żołnierzy. <laughs> Więc taką mam pożywkę, takie moje ten. W każdym razie, słuchajcie, ten krem, ja muszę nagrać to, bo on naprawdę, on pachnie jak Black Opium. <laughs> Także ja muszę to nagrać do shortsa na pewno. Teraz dopiero zauważyłam, że w kremie nie ma rodzynek. Ja myślałam, że są, tylko one są, słuchajcie, w bezie tutaj.
Czy tak się robi? Zobaczcie, jakie fajne. Znalazłam takie jakieś. Kosztuje to tyle. Nie jest drogie. Tu w ogóle jakie fajne naklejki. Takie, takie, takie. Jest też takie coś, zobaczcie. Ekstra. Tutaj jakie zasłony mamy. Mamy takie imitacje futra za pięć dyszek w różnych rozmiarach, mniejsze, większe. Poduszki. No to jest bardzo fajne. Jest też beżowa. Za dwadzieścia pięć złotych, to nie jest dużo. Taki dywanik makramowy. No. Ładny. Wymiar nie jest najmniejszy. A tu mamy sztruksowe poduszki. Też fajne. Dużo, dużo fajnych rzeczy tutaj jest. I poszewki. Uuu, ta jest świetna. I kosztuje dwadzieścia cztery złote. To też nie jest super dużo. Tam, ojej, jakie fajne pluszowe. <laughs> Takie pluszowo-polarowe. A tu wystające. Oczywiście w Action jest mnóstwo kocyków. I wkładów też. O, wazony. O, ten jest ładny. Jakby miała miejsce. Chociaż niefunkcjonalny, bo mało można wsadzić. Uuu. Ej, to kosztuje tylko tyle? O, to jest naprawdę wielkie. No, dobra cena. A co ty mówiłeś? Aha, kaktusiki.
Kaktusiki, jedno jest w innej tej, no ale będą czekać i tak y, leżeć w garażu, więc nie biorę.
<laughs> I są też takie... No...
Mam już dwa fajne kompleciki z Ikei, a biuro czeka, aż puszczą mrozy i będzie można remontować.
Tak, tak, tak. A tu do, zobacz, jakiegoś spa. <laughs> e, I to jest też fajne, nie?
Fajne.
Taka...
Podatne na przewrócenie, bo raczej tak trzy cztery by trzeba ładnie ustawić, żeby stały, ale łatwo je przewrócić.
Tak, no. Ale ładnie to wygląda, pomysłowe. Ja wiem, że teraz już nie są tak do końca modne albumy, ale zobaczcie, jakie tu są ładne. Ekstra. I są też te naklejki za symboliczną cenę. Zobaczcie. Uuu, jakieś... Uuu, naprawdę bardzo ładne. I są też takie duże. No oczywiście mnóstwo, mnóstwo ramek. Zobaczcie, jakie to jest. To jest naprawdę efektowne, nie? Takie coś innego. osiem złotych. No i te wiralowe pufy, to one są wszędzie. Mamy też duże obrazy. O, proszę bardzo, nawet trzy D. <laughs> No, ten całkiem ładnie wygląda, tylko że tutaj wystaje i już tak nie do końca jak na zdjęciu. Jesteśmy w Action i zobaczcie, co już tutaj jest. Wielkanoc.
To akurat jest bardzo ładne. Za osiem dziewięćdziesiąt pięć. Naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jest z jakiegoś tworzywa i z tego co widzimy, to są przeróżne wzory. Są cotton ballsy, takie ze świecidełkami. Tutaj to jest takie całkiem spoko. No i mamy zajączki. Zobaczcie, cztery dyszki. Takie duże. O Jezu. Ten, ta mi się chyba podoba. Czekaj. O Jezu, jakie to ciężkie. To jest chyba na ogród. Zobaczcie, jaka duża. I jest też w zielonych spodenkach. Naprawdę bardzo, bardzo ładne. Słuchajcie, w Action jest zawsze bardzo dużo takich D I Y rzeczy i zobaczcie, w bardzo dobrych cenach. Coś takiego. Tutaj mamy pieczątki świetne. Takie zestawy kreatywne. To też jest boskie. Takie coś. Bardzo dużo. Ja się nad tym zastanawiałam, ale Paweł powiedział, że Kuba nie będzie robił. No więc nie bierzemy. No i oczywiście mnóstwo różnych słodyczy. Trochę mnie przeraża, że mamy styczeń, a ja już dla Was kręcę Wielkanoc. No ale takie życie. <laughs> Dinuś.
To już mi się podoba, Dinuś.
<laughs>
Tak. Jest najfajniejszy. Chociaż śpiący też jest fajny.
Ej, ten też jest fajny.
Nie. Dwa Dinusie.
No, są też karuzele, ale no zobaczcie, takie plastikowe.
Ciekawe, jak to świeci.
Kocyki, pojemniki.
O! Jest.
No właśnie, tylko na dole niestety, więc na tych jasnych. O, tu ktoś zapalił. Weź, yy, wyłącz. Dla sportowych freaków, zaczynając od wagi. <laughs> Mamy jakąś matę, mamy coś tak. Ej, pierwsze widzę.
Kule.
Wow, kładziesz sobie na bok. No proszę bardzo. I mamy szejki i butelki.
Drugi raz.
Za cztery dziewiętnaście. Tutaj, proszę bardzo, jest solony. Jest sweet, salt and salted caramel. No więc jest. Zobaczcie, co znalazłam. Pudełka z muzyczką za dziewięć trzydzieści pięć. Oczywiście każdy inaczej gra. <laughs> Hit. Świnka Gep Gep. Ciekawe, czy jest kaczka i tak dalej. Aktualnie czytamy doktora Dolittle'a <laughs> i tak jestem na bieżąco, wiecie. A tu zobaczcie, jakie fajne rzeczy. To jakbym miała dziewczynkę, to hit po prostu. Zobaczcie, jakiego mam dziś pomocnika. A to dlatego, że byliśmy w Action, jak widzieliście zresztą. I kupiliśmy parę rzeczy i Kubuś mi pomoże. Wydałam siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć. I tutaj są różne rzeczy, także już lecimy. To maseczki. Ma, aha, czemu wzięłam?
Aha, dobrze. Wzięłam, widzę, różne <laughs> rodzaje, już teraz nie pamiętam, bo to się działo wczoraj, z takimi śmiesznymi wzorkami. I zobacz, Kubuś, jest amorek taki. Na pewno każda tutaj jest nawilżająca, ta jest zmiękczająca z różyczkami, z misiem, a z misiem jest mm, głęboko oczyszczająca, więc misiu nas oczyści.
A będę mógł jakąś?
Baloniki, tak, nawilżającą i wygładzająca.
Maski są dla dzieci.
Tak, nawilżającą będziesz mógł.
Pan misia?
Nie, nie, wygładzająca była ta, nawilżająca jest amorek.
A.
Bardzo ładne. <laughs> Wiecie, wszystko, wszystko mało kosztowało, w Action chyba trzy coś. Teraz mamy coś takiego. E, dlatego, że... Poczekaj, no nie wyciągaj mi tu!
Ale chcę wziąć.
E, zobaczcie, mamy kartkę walentynkową, bo w Action już są walentynki. Tak, wybraliśmy z Pawłem taką, bo Kuba ma dziewczynę i no dobrze, koleżankę.
Hmm.
E, no i właśnie dla tej koleżanki wybraliśmy taką ładną kartkę. Ładna? Podoba Ci się?
Tak.
Dobrze. E, to teraz Ty co masz w ręce? Pokaż.
Naklejki.
Do góry nogami chyba. O, naklejki z Encanto i to jest, słuchajcie, hit, dlatego że mamy jedne i mamy drugie. A to dlatego, że musimy ładnie udekorować pudełko, tak?
Tak.
Pudełko lekturowe i potrzebowaliśmy konkretne zwierzątka, czyli papugę <laughs> potrzebowaliśmy, świnkę, gep gep, tak?
Tak.
I dab dab jeszcze kaczka.
Jest.
Jest. Wszystkie udało się znaleźć, są też pieski, tu w ogóle jest cała farma, więc bardzo fajne i w ogóle Action to jest super miejsce właśnie, żeby znaleźć takie rzeczy, więc będziemy za chwilę oklejać. Następna rzecz. Podoba Ci się?
Co, talerz?
No!
Ale fajny.
Taki ładny talerzyk yy, wielkanocny. Były różne wzory. Ten się podobał nam jakby dwóm, no i Kubusiowi jak widać też. Były też inne, piękne w ogóle były te talerze. One nie kosztowały dużo, są z takiego tworzywa. No i tutaj po prostu sobie ułożymy, ułożymy różne jedzonko, nie?
Tak.
Tata marudził, że kupuje to. E, ładnie paletka, paletka wiralowa, nic więcej nie będę mówić, postaram się nagrać shortsy. I to jest taka inspirowana Polly Pocket. Zobaczymy. Tak, tak, tak. Słodyczki, słodyczki wielkanocne i to są żelki wielkanocne Easter Fun. I tutaj mnie zobacz, Kuba, tu są z takimi, patrz, a zresztą, patrz.
To
Test smaku. Śmieszne są te kuleczki chyba, co? No to takie właśnie wzięliśmy, bardzo fajne i zaraz będziemy zajadać. No jak Ci to smakuje?
Jedyne co jest dobre to te kuleczki.
Ach, te kuleczki. <laughs> No to dobrze. Dobrze.
Reszta jest niedobra.
Aha. E, tak, Milka, ciasteczka, kto je bardzo lubi?
Ja.
No, <laughs> ale musiałeś pomyśleć. To są te, co Ci do szkoły dawałam, widzisz?
Tak.
Bardzo fajne, właśnie fajne na wycieczkę czy do szkoły, idealne, bo są po parę pakowane. To coś dla mnie. Orzeszki w miodzie, uwielbiam je. A, tu jeszcze mam coś fajnego do dekorowania. Zobacz, co kupiłam. W ogóle były ostatnie sztuki. To też Wam, no siatka to już nie. Yy, też Wam pokazywałam. I tu są w ogóle super, bo to jest brokatowe.
Mm.
Widzisz?
A, to to jest najważniejsze z tych rzeczy.
No ekstra. Tak, siatka, no.
Zero złotych.
I zobacz, jakie tu.
Polecamy.
Kuba.
<laughs> Ale fajne.
No, więc <laughs> siatka.
Ale to lepsze.
Więc będziemy dekorować. I słuchajcie, to wszystkie moje zakupy. Torba pusta. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. I już teraz razem z Kubusiem pożegnamy się z Wami. Tak, może niekoniecznie wyglądam, bo dzisiaj niestety miałam sytuację zdrowotną znowu. Nie komentujmy, nie, ale nie, nie działo się dobrze, dlatego Kubusia pod, poprosiłam o pomoc. Kochani, żegnamy się z Wami, żegnamy się w tym vlogu. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!
Pa, pa!